Witam Was w kolejnym odcinku z Brawl Stars już po 10 miesięcy przerwy. Ale ja to teraz nagrywam głosem, bo film nie nagrał mi się z głosem. Niestety, więc pokażę Wam, jak... Bo odkryłem nowy sposób, gdzie nabija się szybko pucharki. Tutaj pokażę Wam dziennik bitew. No, wchodź, wchodź! No, tu porażka jedna i potem będzie jeszcze jedna porażka, ale to nieważne. Ale tutaj same wygrane. Z każdym przeciwnikiem. To też to jedna przegrana. Jedyne, do czego potrzebujecie jedynie Star Powera do Nity, nadpobudliwy niedźwiedź i musicie grać na napadzie. Dlaczego na napadzie? Dlatego, że jest najłatwiej. Bo na przykład na showdownie tego ci się nie uda, na Bounty nie. Musisz poczekać kilka dni, żeby był ten napad i sobie grać. Jak to działa? Musisz mieć tego, to już Star Powera, nadpobudliwy niedźwiedź, pokazuję właśnie. I gdy grasz już, to musisz już zabijać przeciwników i gdy będziesz mieć już ulta naładowanego, musisz od razu przejść do sejfu i wyrzucić niedźwiedzia, bo on bije po 500, 500 cały czas. Więc dlatego to jest takie dobre. Nie widziałem na polskim YouTubie. Jeśli jest jakiś film na polskim YouTubie, to przepraszam. Nie kopiowałem. Nie sprawdzam aż tak często tego. No, ja tylko tak wziąłem pomysł, nagrywam, pobieram aplikację do nagrywania i montuję. Tutaj sobie gram. Pewnie was to nudzi, ale tu miałem właśnie tą pierwszą przegraną. Brakowało trochę do wygranej chyba. Jestem trochę tam lama, ale 70% i 50% to dużo. Boże, El Primo. Tylko nie El Primo. Tutaj zabijam tą Bibi, żeby mieć ulta. Okej. I to nie trafiło, tylko trzeba było raz trafić. Idę sobie, idę sobie, tylko żeby nie zniszczyli tego. Kładę tego niedźwiedzia i biję, biję, biję cały czas. Ach, niestety go zabili. To więc tutaj była pierwsza porażka na początku filmiku, to więc nie fajnie.
Ale to tak schodzi, bo on bije cały czas po 500, 560, 560, 560, 560 i cały czas tak nawala. O, już tu przegrana, no to koniec rozgrywki. Mówiłem, że mam to wyciąć, ale nie wyciąłem, bo mi się nie chciało i tak po co, zastanawiam się, po co to wyciąć. I to jest dla mnie najlepszy brawler. Jak coś. To jest moje zdanie. Tutaj Barley mnie zabił i chyba naładowałem tu ulta. Tak? Nie, nie. Tak szybko? Tak szybko bym mnie naładował. Dobra, o, raz tylko Barleya uderzyłem i miałem. I masz tu iść i popatrzcie. Jep, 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 560, 560. I tutaj jest 1% i 0%. I my to wygraliśmy. I gwiazda gry. I tak cały czas. Już teraz po odcinku mam 18 rangę na Nicie. I to jest kozak Star Power. Kozak Star Power. Już wbiłem 7200. A wczoraj miałem 7000. Więc gdy z Megaboxa wydropiłem to, myślałem, że będzie albo Mr. P, albo Max. No trochę się zawiodłem, ale na plus, bo nie wiem, czy da się zawieść na plus, nie wiem. Tutaj jest wygrana kolejna. Ale bo już nie muszę na szczęście Star Powerów, albo teraz, gdy ulepszę Pam, to na ósmym to mogę kupić punkty mocy. I Shelly, gdy będę mógł kupić punkty mocy. Teraz wyrzucam niedźwiedzia i tutaj popatrzcie, jak nawala. Te procenty. Ja wam to chyba spowolnię, nie wiem, ale... Wow. Jeden raz teraz muszę uderzyć, żeby mieć ulta. Nie trafiła we mnie Bibi, ha, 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 ha. O, ale odbiła. Ale miśka też mojego odbiła. O, nienawidzę tej Majka. O, ona mnie zabiła, no niestety. I tu Barley nam niszczy. I ktoś wygrał. I ktoś zbił. Ale i tak jestem gwiazdą gry.
Teraz dobijamy, mówię, że tam dobijam te pucharki. No, brakuje mi, pokazuję, że brakuje mi tych postaci. Ale Emz za niedługo. Za niedługo. Dwie legendy. Spike. Też sobie kiedyś grałem Spike'iem i Boże. Boże, Boże, ale nigdy nie ma w aplikacji tej brał coś tam. Nie ma. To jest najlepszy Star Power. Mówię coś tam. 666. O, 666 i 660 punktów, gwiezdnych punktów. Ło, 666 monet, nigdy tak nie miałem. Teraz mam 799. I jakieś niefajne liczby. Idę, no, idź. Jeśli gracie w Brawla, to powiedzcie, czy kupujecie tego skina Anity ale, bo ja nie. O, Max nie umiała mnie zabić. Teraz montaż. Nagranie głosu, montaż. No, o. Ale raz mi poszło na niedźwiedziu. Chyba tam... Chyba mi poszło 40 czy 50% od razu mi się bił. Ale Max... To Max jest niefajne, bo tak jeszcze szybciej biegał od Leona. Albo tak samo. Dobra, mi się bije, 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 bije. O, i tutaj zbije wszystko. Tak? Tak. Mój misiu najlepszy być. Jedyny na Star Powerze jestem. Też tak miałem, nie wiem, czy to było w nagraniu, ale miałem tak, że wszyscy z mojego teamu byli na Star Powerze. Nigdy tak mi się nie trafiło. No co tam gadasz, bo nie wiem, odrzuć. Ja nie przyjmuję do znajomych, jak ktoś mówi, nie, nigdy nie przyjmuję do znajomych. Może niektórych z klanu, albo tych, których trochę znam, ale nie przyjmuję. Mam też drugie konto, gdzie jest to mój znajomy, NWM. Nie, to moje konto, to drugie, na którym w ogóle nie gram. Bo po co? 70 puszek. Po co już znowu wbijać? Może później, ale nie teraz. I tutaj są te nudne gierki.
Jeśli chcecie, bo nie wiem do którego, tak jeszcze będę tak grało. Dwie rundy, czyli jeszcze 12 sekunda, 13 sekunda, bo film trwa 14, a oni tu nam biją, ale i tak my wygrywamy. I wygramy. No, jej, wygraliśmy. O, 17 ranga. Uuu! Zapraszam wszystkich w słuchawkach. Ryb ludzie w słuchawkach. Zawsze nie mam szczęścia. Jedna runda i albo dwie. Tam pisałem, że każdą grę wygrywam. No nie każdą. Ale jeśli wam się podoba takie odcinki, to co wolicie? Kolej? Czy na przykład gierki? Bo kolej też fajne dla mnie. Ich nie wiem, czy wprowadzę też konie, bo też mam zapasowe z pewnej gierki. Jeśli znacie, to Star Stable. Jeśli nie znacie, a pewnie nikt nie zna moich widzów. Fajna gra o koniach i tak dalej. To więc nie wiem, czy wprowadzę też w tą grę, czy na realistyczny. Ten Holly cały czas rodzi się i ginie. O, teraz mnie zabił. O, my tu przegrywamy? Nie, tu my wygramy na pewno. Mi się nie postawię sobie. Pabul. Ból głowy. <laughs> O, my tu chyba przegrywamy. Tak, przegrywamy. Tu akurat przegraliśmy, bo Piriko zepsuł. A ja tylko byłam na Star Powerze. Wirus. Wyciszę go. Dokładnie. Ojej. Więc jeszcze tam jeszcze 3 minuty nagrywania głosu. Jak mi się tak nie chce.
Bo głupie rekorder czy coś nie nagrało mi głosu. Bo po co? Dobra, wy nie potrzebujecie już tego głosu, ja się zamykam. Jeśli podobał wam się, jeśli widzieliście tak kogoś, który zna ten sposób, to mówcie. Jeśli podobał wam się film, no to subskrypcja. Jeśli chcecie, bo no, teraz mniej nagrywam, ale może w przyszłym czasie tak będzie. To więc na razie nie musicie zostawiać, ale może mogą być teraz filmy. Lajka, jeśli wam się spodobało. Jeśli wam się nie spodobało, nie. To nie. Nie lubię tak żebrać, bo czuję się, jak ludzie żebrają. Tego tak nienawidzę. Przecież raz powiem i raz tylko na jakimś filmie powiem i nie muszę mówić w ogóle. No. To więc musicie albo nie musicie albo możecie. Możecie albo nie możecie. Ach. Jest 50 monet. Ja się żegnam. Nie będzie teraz głosu, to więc pewnie puszczę muzyczkę. Pa, pa. Mój głos żegna się. Pa.